Pet Simulator X! Dzisiaj oczywiście nagrywamy Pet Simulator X. Czy to koniec Pet Simulator X? Jeszcze nie wiadomo, ale już jak możecie wiedzieć, update'y będą co 2 tygodnie, więc kiedyś tak było, że po prostu, że kiedyś, że tak było po prostu, że były update'y co tydzień, nie? Tak jak były przed tym update'em, były co tydzień, co nie? Tak, co tydzień, co tydzień, co tydzień, aż do teraz. Tak, do teraz, bo teraz już są co 2 tygodnie, a kiedyś tak samo było co 2 tygodnie. Co tydzień było, a teraz jest co 2 tygodnie, a opowiem wam, co się działo w tamtych latach. No, niedawno, no ale może mniej więcej. Mniej więcej ustanowiono po prostu, że będzie co 2 tygodnie. Co nie? Tak. Co 2 tygodnie będą update. Później ustanowiono, że będą co 3 tygodnie update. Ustanowiono. Było tak, co 3 tygodnie. Kolejny raz było tak, że będą co miesiąc nowe update'y. No i były co miesiąc. A kolejnym razem już nie było w ogóle. Więc mam nadzieję, że nie zapomną o Pet Simulator X, bo no oczywiście no szkoda by było takiego dobrego Pet Simulatora, co nie? Po prostu no, kiedyś tak było, co nie, że po prostu tam co miesiąc, a później to już w ogóle zapomniały o tym Pet Simulator. I po prostu, no mam nadzieję, że tak nie będzie jak teraz, bo teraz już się zmieniło, co 2 <laughs> tygodnie będzie to, więc mam nadzieję, że tak nie będzie, bo po prostu jakby był koniec Pet Simulatora, to ja bym po prostu, no smutno mi smutno by mi było. Więc musicie myśleć pozytywnie, żeby po prostu ten cały Pet Simulator nie znikł. Więc no szkoda, jakby zniknął, ale mam nadzieję, że nie zniknie, więc subskrybujcie ten kanał, żeby nic nie ominąć, dajcie łapeczkę do góry, dajcie komentarz, napiszcie tam na dole i po prostu wpadajcie na poprzednie filmy. Oczywiście jutro chyba nie ma update'u, oczywiście, bo po prostu Jutro nie ma update'ów, bo za 2 tygodnie, za tydzień będzie. W następną sobotę, więc chyba tak będzie. Jeszcze nie wiadomo, no ale chyba tak będzie, więc co 2 tygodnie już jest ustanowione, że będą filmy. Jak was oszukuję, no to sorry, ale chyba będą za tydzień ten nowy update, więc no troszeczkę macie czasu, żeby po prostu pofarmić tych coinów oczywiście. Oglądajcie, tam będzie jeszcze jeden filmik. Ten jest wrzucony pewnie o 20. Jak tak myślę pewnie. Więc tam 21, tam i tam sobie zobaczcie, że po prostu tam no jest po prostu jak farmić te coiny, więc musicie sobie poczekać jeszcze godzinkę na ten filmik i po prostu go wcisnąć, zostawić łapeczkę do góry, zostawić suba i dać i napisać komentarz. I po prostu i zobaczycie, jak najłatwiej farmić. Jak będą parę sposobów, czy nie, będą parę sposobów. Więc oglądajcie, żeby nic nie ominąć. Tam będzie chyba, no jeszcze nie wiadomo, ale musicie oglądać do samego końca oczywiście. Więc subskrybujcie ten kanał, żeby nic nie ominąć. I po prostu możecie wygrać oto takiego Mythicala Luke Tiger, możecie wygrać w wersji Rainbow, w wersji Hardcore, więc możecie wygrać go po prostu. Tylko musicie zostawić łapeczkę do góry, napisać swój nick w komentarzu i zostawić subskrypcję. I to tyle. I możecie takiego wygrać, a ja będę wybierał niki wasze. Możecie coś wysłać do mailboxa oczywiście, 12 podłoga Reksio oczywiście możecie coś wysyłać, jak chcecie, nie musicie, ale jak chcecie, wysyłajcie i takiego możecie otrzymać peta, jak zostawicie łapeczkę do góry, subskrypcję i komentarz. I to by było na tyle, do zobaczenia, pa pa!